Jesteśmy pod kościołem w Tarnogrodzie. Mały drewniany kościółek. Z tego co wiem, to jest kościół epidemiologiczny. Tarnogród to takie małe miasteczko na Roztoczu. Powiat biłgorajski. Spróbujemy wejść do środka. Pan wchodził. Czekamy na resztę ekipy, bo chyba się zorientowali, że ktoś wszedł. I idą za mną, chcą zobaczyć. To jest tabliczka, ale ja jej nie widzę. Renowacja 2000. Może powiększę. O. W 2016 roku, czyli całkiem niedawno.